Miłość, wielu myśli, że przychodzi sama, że wystarczy ją poczuć, a wszystko inne ułoży się samo. Ale prawdziwa miłość to coś więcej niż emocja. To decyzja, wybór, który podejmujemy codziennie, niezależnie od zmęczenia, niezależnie od burz, które przetaczają się przez nasze życie. Codziennie decydujemy, czy będziemy obecni dla drugiej osoby, czy posłuchamy, zamiast przerywać, czy zrozumiemy, zamiast oceniać, czy damy wsparcie, zamiast wymagać. To nie jest łatwe. Czasem miłość wymaga cierpliwości, czasem poświęcenia. Ale to właśnie te małe, codzienne wybory budują prawdziwą więź. Miłość to wybór, kiedy wstajemy rano i widzimy w oczach drugiej osoby niedoskonałości, które czasem nas irytują, a mimo to decydujemy się zostać, postawić na zrozumienie i empatię. To wybór, gdy kłótnia wydaje się nie do przezwyciężenia, a my znajdujemy w sobie siłę, by wyciągnąć rękę i powiedzieć: wciąż chcę być przy tobie. To wybór w momentach rutyny i codzienności, które nie zawsze są romantyczne. Bo prawdziwa miłość nie polega na wyjątkowych chwilach, ale na tych tysiącach drobnych gestów, które świadczą o tym, że zależy nam na drugim człowieku. Uśmiech, który dawkujemy codziennie, słowo wsparcia, dotyk w odpowiednim momencie. To wszystko są dowody wyboru miłości. Miłość to również wybór przebaczenia. Wybór, by nie gromadzić urazy, by nie trzymać w sobie żalu, tylko spojrzeć na drugą osobę oczami, które chcą zrozumieć, a nie osądzać. Każdego dnia decydujemy, czy nasza miłość będzie silna, czy zniknie w cieniu egoizmu i wygody. Prawdziwa miłość nie jest tylko uczuciem, które przychodzi i odchodzi. To świadoma decyzja, którą podejmujemy codziennie. Czasem trudna, czasem piękna, zawsze warta każdego wysiłku. Bo kiedy wybieramy miłość codziennie, tworzymy coś niezniszczalnego, więź, która przetrwa burze, zmiany, czas. Miłość to wybór codziennie. Wybór, który zaczyna się w nas. Wybór, który możemy podjąć tu i teraz. Bo każdy dzień jest szansą, by kochać jeszcze głębiej, jeszcze prawdziwiej. Czasem życie wydaje się pełne cieni, niepewności, wątpliwości, strachów, które wkradają się w nasze dni. Ale w głębi każdego z nas jest coś, co nie zna granic. To serce, które ufa. Serce, które ufa, jest jak światło w ciemności. Nie obawia się burzy, bo wie, że po każdej nocy przychodzi świt. Nie boi się upadków, bo potrafi wstać i iść dalej. Nie boi się samotności, bo wie, że prawdziwa bliskość przyjdzie wtedy, gdy będzie gotowe. Ufać to nie znaczy nie odczuwać lęku. To znaczy patrzeć w niego prosto w oczy i mówić: nie zatrzymasz mnie, nie powstrzymasz mojego serca, które wierzy w dobro, w miłość, w światło.
Kiedy pozwalamy sercu ufać, każdy gest staje się większy, każda chwila głębsza. Radość smakuje słodziej, a smutek staje się lekcją, a nie ciężarem. Bo serce, które ufa, wie, że wszystko ma swój sens. Nie traćmy więc odwagi, nie pozwólmy, by strach rządził naszymi decyzjami. Zaufajmy sobie, zaufajmy ludziom, zaufajmy życiu. Niech serce prowadzi nas tam, gdzie odwaga spotyka nadzieję, gdzie miłość miesza się z wybaczeniem, gdzie marzenia stają się możliwe. Serce, które ufa, nigdy się nie boi. Jest mocniejsze niż najciemniejsza noc, jaśniejsze niż każdy lęk. Jest domem dla odwagi, miłości i spokoju. I kiedy pozwolisz mu prowadzić, zobaczysz, że świat nie jest taki straszny, jak się wydawało. Więc oddychaj głęboko, uwierz w siebie i pozwól, by serce, które ufa, pokazało ci drogę, bo to serce nigdy, przenigdy się nie boi.